Kogoś czy coś?
Nie no, zobaczę kto to.
A bo widać, tak?
Mojego zdjęcia to nawet nie miałeś.
No i też mnie nie widział, bo do mnie ktoś inny pisał.
Do mnie właśnie tak samo.
Hmm?
Z Warszawy jesteś całe życie?
Tak, znaczy nie, wiesz co, ja tu mieszkam od pięciu miesięcy.
Pięć miesięcy?
Tak.
A ja gdzieś...
Pięć, sześć, no coś tak, od sierpnia.
Aha.
Co ty odpierdalasz, smaczniaku pierdolony?
O kurwa!
Co tu się kurwa dzieje? Kim ty jesteś, kurwo jebana?
Ej, ale o co chodzi?
Czemu go całujesz?
Co?
Rozumiesz, że robisz teraz siebie pośmiewisko?
Ciekawe.
Czemu kurwa całowałaś mojego chłopaka?
Ale ja go nie całowałam, twojego chłopaka.
Ja pierdolę.
Jak mnie całowałaś?
Nie! Więc się... Okej. <laughs> Nie chcę ucho.
Tutaj, no tutaj.
No, no tu. Nie było.
Haha, iz.
Tak, jasne.
S, S, S.
Spokojnie.
Wypierdalaj stąd i nie ma palenia w mojej sypialni, kurwa!
Natalka!
Wypierdalaj stąd! Dzwonię po policję, macie stąd wypierdalać.
To my się zawijamy, no.
No.
Sorry.
Ja dzwonię po policję.
Albo ogarnij.
Wyłączam korki. Teraz, kurwa. Wypierdalaj stąd.
Ale teraz, no.
Wypierdalać stąd!
Przepraszam, co złego to nie ja.
Ale dobrze, ale...
Do powodzenia jak, no.
No.
Wypierdalaj stąd, kurwa.
No dobrze, ale przecież...
Dobra, nie gadaj do mnie, wypierdalaj stąd!
No dobrze.
Spokojnie, już sobie idziemy, jest spokojnie, jest,
Dobra, dzwonię po
No, więc
jest, jest nieporozumienie, już się
policję szybko.
spokojnie.
No przecież ona nie zadzwoni.
zawijamy i... Już się zawijamy, no jest nieporozumienie, no.
No dobra. No dobra, no to...
Wypierdalaj stąd.
Już ja się zawijam. Nie chcę żadnych kłopotów ani niczego.
No ja akurat też, no dobrze.
Ja
No dobrze.
Wypierdalaj i wy...
pierdolę.
A no dobrze, no ja się nie ruszać stąd, wypierdalaj.
No spokojnie. Ej, dobrze, ale, ale co ty robisz?
A co ty?
Ej, ale
Czemu?
Wypierdalaj stąd.
dziewczyno, spokojnie, tak?
Weź.
Wypierdalaj stąd, całowałaś mojego chłopaka, kurwa, co to było?
Dobrze. Nie całowałam twojego chłopaka.
Ja pierdolę.
Ja w ogóle on powiedział, że nie ma żadnej dziewczyny, więc się uspokój, tak?
A to co ty robiłaś, jak mnie całowałaś?
Spokojnie, niech się pani zawijamy.
Tu w ogóle nie ma, to jest zmontowane. To jest w ogóle zmontowane i to nie jest.
Co to kurwa jest? Co to jest?
Ja nie wiem, no ja, ja
To nie widziałeś
Powiedział,
nie wnikam.
tego?
czekaj, powiedzieć ci, ale dobra, ja ci powiem, bo wiesz, nie lubię takich akcji.
Ale dobra, nie obchodzi mnie to. No opowiedz.
Powiedział, pocałuj mnie w policzek. Dobra, dobra, spoko, tu. I się odwrócił.
No i co? A co jak było, Szymon?
Okej. Więc to w ogóle nie było nawet ten, to jest w ogóle zmontowane.
No jak było, Szymon? Możesz mi to wytłumaczyć?
Wiesz, że w tym momencie niszczysz swoją całą karierę.
Co złego to nie my, my się zawijamy.
A ja weź, ja cię pierdolę.
Całą.
Możesz mi powiedzieć, co ty wyprawiasz?
No to jak mnie pierdolisz, to weź... To weź mnie zostaw.
No dobrze, ja spokojnie, ej.
Wypierdalaj stąd. Dobra, ale...
Dobrze, ale jak ci powiem, no to dobrze, no to ja wyjdę.
Dobra, ale wypie... Ale no to wyjdź stąd.
Kurwa, ja ci
Ale nie w torebki, dobrze?
Wypierdalaj stąd.
Gdzie jest wyjście stąd?
Ja pierdolę.
Wyłączam korki.
No to wyłącz, bohaterku. Dobra, jak wyłączy, to zaraz wracamy. Zaraz włączę. Kurwa mać. Tornado. Słyszysz to? Codziennie się nad nią znęcam, psychicznie i fizycznie. Stream z telefonu? Bez kitu.
Szymek, straciliśmy kontrolę Classic.
Chwila, stream z telefonu w takim razie.
Chyba trzeba z tym telefonu.
Szymon! Szymon, ty powiedziałeś, że nie masz dziewczyny?
Nie, nie mam dziewczyny.
Jak to kurwa nie masz dziewczyny?
Nie, nie mam dziewczyny.
Masz dziewczynę!
Nie mam.
Masz dziewczynę!
Nie, już dziewczynę straciłem kilka dni temu.
No kilka dni temu ja się wyprowadziłam, żebyś coś zrozumiał.
No. Wiesz, jaki teraz syf robisz sobie?
Ale mnie to nie obchodzi. Przyjdź tutaj, chodź i mi to wytłumacz wszystko.
Nie obchodzi to. Nie, nie, nie. Ja, ja nie wychodzę ze streama. Nie ma szans.
Odbierz telefon.
Nie ma, nie ma szans. Ja pierdolę. Sorry, Dawid, no ale...
Nie no, nic się nie dzieje, ludzie, wiesz. Ja się zawijam, bo kobiety są, wiesz, niebezpieczne. <laughs> Nie chcę, nie chcę, żeby...
Ale możesz przypilnować, żeby ona tam nic nie zrobiła jej? No bo...
Nie no, odprowadzimy ją gdzieś, nie wiem, weźmiemy taksówkę albo coś.
No.
No dobra, już wychodź stąd.
No i się zawijam, no.
A to co to jest dla mnie?
Nie.
A dla kogo? Dla kogo to jest?
Sebastian mi to dał.
No to...
Dobra, spokojnie. Weź sobie ten.
Okej, czyli znowu mam dzwonić na policję, tak?
No ja właśnie mam dzwonić na policję.
Że, wpa że wpadasz jak tornado i rozpierdalasz wszystko.
Ja tu mieszkam.
Co robisz?
Mieszkam tutaj, mój drogi.
Spokojnie. Więc się nie denerwuj. Czekaj, ja sobie spokojnie. Dobra, spokojnie. Ogarnę to.
Możesz to...
Ogarnę.
Nic nie ogarniesz. Ja pierdolę. Ja pierdolę.